Pierwsze pytanie Michel, jak Ci tutaj w Krakowie? Dobrze, atmosfera jest miła, chłopaki nie dają odczuć, że jestem obcy, traktują mnie koleżeńsko. Opowiedz nam więcej o sobie, grałeś we włoskiej serii D? Tak, zacząłem grać w klasie okręgowej w Palmanowa, potem trafiłem do Serie D, do Pordenone, następnie do Porfi, do Albiano, by wreszcie trafić na Łotwę do FK Wenspils. Ile bramek strzeliłeś na Łotwie? No, no więc w sumie no, gram no no, na łatwiej no, cały no, rok, bo jocato, w zeszłym sezonie grałem mezi, przez 3 no, miesiące, a teraz przez 7. Rozegrałem bodaj 23 mecze i strzeliłem 10 goli. 10 goli w 23 meczach? Tak, do tego jakieś 50 minut w Lidze Europy, gdzie strzeliłem dwie bramki. Nieźle. Powiedz, co mówi ten. Będziesz grał w Krakowie? Nie mam pojęcia, co o mnie sądzi klub. Uczęszczam na zajęcia z drużyno i staram się dać z siebie maksimum. Zobaczymy, czy stwierdzą, że przydam się Krakowi. Jeśli tak, by się stało, byłbym bardzo zadowolony. Jakie są twoje najmocniejsze punkty? Szybkość, siła fizyczna, z łatwością dribluje. Jak oceniasz bazę treningową Krakowi? Byłeś już na głównym stadionie. Nie, jutro mam pierwszy trening przy nie, ale stadion znam z internetu. Podoba mi się atmosfera jaka panuje na stadionie. Wiem, bo oglądałem mecze Krakowi w sieci, gdy w minionym sezonie walczyła o utrzymanie. Fajny zespół i świetni kibice. No i co sądzisz o tej Krakowi? Silna, czy nie? To dobry klub. Najlepszy, do jakiego trafiłem. Grałeś na Łotwie razem z Aleksejsem Wiśniakowskim. Coś mówił przed przyjazdem na testy. Ja gdy Krakowia walczyła o utrzymanie, zadzwoniono do mnie z klubu. Wtedy też po raz pierwszy rozmawiałem o nim z Wiśniakowcem. Opowiadał o Krakowie w samych superlatywach. Dlatego tu jestem. No dobrze, to co mówił? Świetna atmosfera, klub dobrze zarządzany, nie robi problemów. Mówił dużo dobrego o trenerze, który potrafi wydobyć zawodnika wszystko, co najlepsze. Wiśnia powiedział: Jeśli Cię chcą, nie zastanawiaj się, przyjeżdżaj. I powiedział mi, że jeśli chcą Cię przyjechać, to do końca, gdy dwa miesiące temu miałem kontuzję i spotkałem Aleksejsa, powtórzył mi, Maki, przychodź, będzie Ci lepiej niż na Łotwie. Czy podczas treningów trener szatałów ma do ciebie jakieś osobiste uwagi, czy kieruje jakieś wskazówki, mówi ci co mu się podoba, co nie. Nie, dziś tylko zwrócił mi uwagę, jak mam atakować rywala z piłką podczas gierki. Powiedział, zaczekaj, gdy rywal składa się do zagrania, wtedy odbierzesz mu piłkę. Te treningi w Krakowie różnią się od tych na Łotwie? Widać różnicę gołym okiem. Te treningi są na wyższym poziomie, bo i Polska Liga jest lepsza. W tak dobrej jeszcze nie grałem. To dla mnie wyzwanie. Chciałbym mu sprostać. No to co? Czekamy na decyzję. Kiedy masz poznać swoją przyszłość? Nie wiem. Mam nadzieję, że do końca tygodnia. Liga już ruszyła. Jeśli klub nie będzie potrzebował, to chyba wcześniej dadzą znać. Tag Benjine Lepid, da tutti. La società avrà, avrà bisogno di me, penso che anche loro decideranno prima che sarà meglio per tutti.